Towarzysze, więc dzisiaj zaprezentuję Wam artykuł z portalu money kropka p l, ale ten sam temat pojawił się na kilku innych stronach, mianowicie mamy tutaj informację o podwyżkach w Lidlu, yy, więc nawet cztery tysiące osiemset złotych brutto zarabiać będą kasjerzy w Lidlu. Od marca sieć wprowadza podwyżki dla pracowników sklepów, ustalił money kropka p l. Yy, ko-, yy, właśnie płace podniosła już Biedronka, konkurencja musiała odpowiedzieć i przebić stawki. Wpływ pandemii na rynek pracy pokazały czwartkowe dane, bla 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 bla. Więc mamy tutaj właśnie taki artykuł. Yy, no mamy też informację właśnie o tym, że, że podobne podwyżki wprowadza inna tutaj sieć sklepów do, należąca do grupy Schwarz Kaufland, tam też są podwyżki. Yy, więc jeśli chodzi, więc mamy tutaj zarówno podwyżki pensji w tym Lidlu, jak i mamy też nagrody. Mamy tutaj właśnie yy, jednorazowe nagrody w wysokości od pięćdziesięciu procent do stu procent pensji w wartości wynagrodzenia, to dla tych, którzy pracowali w Lidlu w czasie, w czasie epidemii. Więc jak widzicie, yy, więc link do tego artykułu będzie w opisie, a teraz komentarz towarzysza Michała. Więc, więc, więc epidemia koronawirusa jest wykorzystywana przez polskich Januszy biznesu do tego, żeby wyciągać łapska po pomoc państwową. Cały czas się tutaj domagają kolejnych właśnie kolejnych kredytów, kolejnych jakichś darowizn, możliwości zwolnienia z płacenia składek Z U S. Do tego mamy tutaj wykorzystywanie kryzysu do właśnie te, te różne tarcze antypracownicze umożliwiające obniżkę pensji do osiemdziesięciu procent, czy też właśnie zawieszenie tych rzeczy wynikających ty-, tych ubezpieczeń społecznych. Jednym słowem, no, dla, dla tych polskich firm kryzys jest przede wszystkim pretekstem do tego, żeby dokopać polskim pracownikom. No, okazuje się, że, że, że kapitaliści zagraniczni, wielkie korporacje, no to mimo kryzysu, no to podwyższają pensje. No i tam są jeszcze kilka innych właśnie tutaj fajnych rzeczy, których już tam nie dodałem, to w innym artykule wyczytałem. No w każdym razie, no więc dodajmy do tego, że jeśli chodzi o dystrybucję, no to mamy taką dziwną sytuację, że te polskie sklepy, takie jak Piotr i Paweł, są drogie, mówię tutaj o sieciówkach, a jeszcze droższe są sklepy osiedlowe, które sprzedają w ogóle tam towar po strasznie zawyżonych cenach, więc y, z jednej strony okradają Polaków, oferując, oferując im właśnie tutaj stra-, strasznie drogi towar, z drugiej strony okradają innych Polaków, płacąc im bardzo niskie stawki.
Dlatego uważam, że czas najwyższy powiedzieć temu zdecydowane nie, czas najwyższy przejść do bojkotu, dlatego Polacy, patrioci, wzywam was do tego, żeby po- powiedzcie polskim wyzyskiwaczom tutaj stanowcze nie, zacznijmy bojkotować polskie sklepy do momentu, do którego polskie sklepy będą droższe od Lidla i Biedronki, do momentu, do którego polskie sklepy będą oferować tańsze, tutaj mniejsze, mniejsze pensje, no to uważam, że każdy Polak, każdy patriota, któremu bliskie są tutaj wartości patriotyczne, powinien nie dość, że samemu nie, chowa, nie chodzić do tych sklepów, to jeszcze od jutra zacząć tutaj demonstrowanie pod tymi sklepami i głośno krzyczeć: bojkotujemy polskich wyzyskiwaczy, bojkotujemy. <laughs>